Witajcie, badacze! Tutaj Aree, prosto z planety Lothal. Osierocona tuka, czy też jak się tu mawia, lotkot, po oswojeniu będzie najlepszym zwierzątkiem, o które będziesz mógł dbać w swoim domu. To znaczy po tym, jak uda ci się ją złapać. Aha. Zacznijmy od śniadania. Hmm, niam, niam, niam. No dobra, zaczynaj. Hmm, może chodzi o wygląd? Świetnie. Śmiało, częstuj się. O. Ma być królewskie danie? Proszę. Co powiesz na to? O, naprawdę? Skargi do kucharza. <laughs> Ten mały nie może usiedzieć w miejscu. Tadam! Twój własny plac zabaw. O, kto tu jest zmęczony? Czas na sen. Czekaj, o, co to? Co ty robisz? Co ty robisz? Nie, nie naciskaj dużego przycisku! O nie. Zaraz, czy to... O, łaskocze. Chyba ogniwa mi się przegrzewają. <laughs> Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że klucz do bycia wzorowym opiekunem domowego pieszczocha to zbilansowane posiłki, dużo ćwiczeń i przytulne posłanie. O! Lecz najtrudniejsza część opieki nad lotkotem to pożegnanie. <laughs> Przygarniemy jednego, proszę. A teraz czas na fakty.